Tylko tu i teraz liczą się sekundy, przegonimy razem świat. Razem ciemną nocą, będziemy biegać boso. Dobra, jestem. Dobra, jestem. Dobra, jestem. Dobra, jestem. Dobra, jestem. Dobra, jestem. W deszczu biegać boso. Kochać dziś ten pierwszy raz. W deszczu biegać boso. Kochać dziś ten pierwszy raz.
Lecz kobiety w nocy. Kochać cię ten pierwszy raz. Hey lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love it when you sing that song. I got one who I broke up. Hey lady, running down to the riptide, taking away to the dark side.
Co tam?
I wanna be your left hand man. I love it when you sing that song.
No, no, nadal streamer.
I got one who I broke up.
No, dokładnie, trochę sobie streamer.
Hey lady, running down to the riptide, taking away to the dark side.
Co tam?
I wanna be your left hand man. I love it when you sing that song.
No, no, nadal streamer.
I got one who I broke up.
No, dokładnie, trochę sobie streamer.
Hey lady, running down to the riptide, taking away to the dark side.
Co tam?
I wanna be your left hand man. I love it when you sing that song.
No, no, nadal streamer.
I got one who I broke up.
No, dokładnie, trochę sobie streamer.
Hey lady, running down to the riptide, taking away to the dark side.
Co tam?
I wanna be your left hand man.
Co tam?
Lady, running down to the riptide, taking away to the dark side. I wanna be your Dobra, zaraz, zaraz, zaraz. Hmm. Coś mi się zepsuło i pisze mi, że czat jest obecnie niedostępny. Kochać się ten pierwszy raz.
Jest mniejsza od zalecanej. Mhm. Brat zrage quitował, bo go nakryłem. Jak się miał szukać. Dziad. Tylko tu i teraz liczą się sekundy. Ej, dobra, mam problem.
Ej, dobra, mam problem. Czy jak puszczę muzykę, będzie słychać?
Każdemu może się zdarzyć. Kup O C i A C na warta kropka p l. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Rajdowcy na stanowiska. Trzy, dwa, jeden, start!
Czy jak puszczę muzykę, będzie słychać?
Tworzę swój film, ocalę płomień dla mych bliskich, nie będzie już zimno i
Każdemu może się zdarzyć. Kup O C i A C na warta kropka p l. Warto dobrze się ubezpieczyć.
pora na bis. Czekam po swym koncercie życzeń, orkiestra nie chybi dziś. Jestem bezpieczny. Zbudowałem zamek z tercji, w górę dwa palce w geście wiktorii. W ten sposób nie wypuszczę nigdy jej z ręki. Nie mogę przestać tworzyć swój film.
Każdemu może się zdarzyć.
Ocalę płomień dla mych bliskich, nie będzie już zimno i niż pewnie bym mógł.
Kup O C i A C na warta kropka p l. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Co nie dopowiem, to widać. Pora na bis. Czekam po swym koncercie życzeń, orkiestra nie chybi dziś. Jestem bezpieczny. Każdego dosięgnie jeszcze ten trud, jeśli chcę więcej niż można.
Bo trzyma mnie
W ten sposób nie wypuszczę nigdy jej z ręki. Nie mogę przestać tworzyć swój film.
Każdemu może się zdarzyć.
Ocalę płomień dla mych bliskich, nie będzie już zimno i co nie dopowiem, to widać.
Kup O C i A C na warta kropka p l. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Pora na bis. Czekam po swym koncercie życzeń, orkiestra nie chybi dziś. Jestem bezpieczny.
Dobrze, że zwraca się więcej niż pół. Stresu najadłem się tyle na trasie, że blady się kładłem codziennie jak trup. Piszę ten numer jak pamiętnik snów. Życie to kosmos jak mój duży wóz. W muzyce nigdy nie kłamałem snu. To moje relikwie, mikrofon i tusz. Znikam jak duch, czasem sam znikam jak duch. Gdy za duży wokół mnie rój. Czuję się wolny, gdy zamknięty sam w czterech ścianach. Powoli przykrywa mnie kurz. Hej! Wyciągam powoli głęboko zatopiony nóż. Myślałem kiedyś, że może mnie zabić. Terapia pomaga wychodzić na plus. W muzyce nigdy nie kłamałem snu.
Piękne uczucie, otworzyć oczy bez żalu do świata i złudzeń.
To moje relikwie, mikrofon i tusz.
Inwestuj w siebie na stówę, zwróci się szybciej niż wyjście do baru na wódę.
Znikam jak duch.
Jeśli się jeszcze bezpiecznie nie czujesz, to pora wykręcić już do siebie numer. Hej, wystarczy zrozumieć.
Promień i deszcz, czuję yin-yang. Zostawię odcisk lub ziemi ślad. Nie mam czasu być gorszy niż stary ja. Prowadzę pościg ze sobą sam, ze sobą sam. Ze sobą sam. Ile to pytanie powtarzał będę, kiedy codzienność zgasi pragnienie? Czemu szukamy wiecznie studni we mgle? W życiu mam misję i tylko w to wierzę. Chodzę do szkoły o nazwie stawiaj na siebie. Lekcje prowadzi natchnienie, bo prosty był plan. Chcę być po prostu.
Widać to dobrze na dłoni, czy potrafisz trzymać los w rękach. Nie wróży dobrze, narzekanie w kółko, chyba że lubisz z ronda nie wyjeżdżać. Zdrowie to ciało, a psychika lustro. Czemu nie widziałem w sobie człowieka? Krzywe zwierciadło mi mówi, bym usnął. Nigdy nie dowiesz się, co ci dolega. Teraz mi łatwo, że aż powiedzieć to trudno. Wylewam dziś za to bourbon, głęboki ukłon przed samym sobą. W lustro, Mati dał radę, trudno.